Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nasza parafia Miłosierdzia Bożego w Ostrowie Wielkopolskim kończy pracę przy organach, które powstają w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, organy 40-głosowe. Zapraszamy serdecznie na poświęcenie organów 16 września na godzinę 18:30, którego dokona nasz ksiądz biskup Damian Bryl. Będzie to wielkie wydarzenie dla naszej wspólnoty parafialnej, jak również i dla całego miasta, naszej diecezji. A w sobotę zapraszamy na koncert organowy w wykonaniu członków Filharmonii Śląskiej o godzinie 16:30, aby usłyszeć, jak one zabrzmią.
Organy w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Ostrowie Wielkopolskim to 40-głosowy instrument z wiatrownicami mechanicznymi sterowanymi elektrycznie. Traktura elektryczna pozwoliła nam umieścić kontuar w prezbiterium, w pobliżu prezbiterium, dlatego też organista grający będzie miał bardzo dobry odsłuch tego instrumentu, będzie słyszał to po prostu, co ludzie słyszą, i będzie mógł na bieżąco reagować na zmiany dynamiczne, czy też odcienie, kolory. Znajdujemy się w jednej z sekcji, w jednej z części z tego instrumentu, to 40-głosowy instrument. Po mojej lewej stronie jest sekcja pierwszego manuału, Hauptwerku, a po mojej prawej stronie sekcja wielkiego pedału. Już po drugiej stronie mamy sekcję małego pedału, sekcję drugiego manuału pozytywu i sekcję trzeciego manuału, która jest zamknięta w szafie ekspresyjnej. Jest to instrument wybudowany w nowym kościele, w nowym miejscu, w nowej konstrukcji, z wykorzystaniem, z użyciem instrumentu już istniejącego, przywiezionego z Wesel, z Niemiec, z kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Tamten instrument był w całkowicie innej formie, był zbudowany w dwóch osobnych szafach, po lewej i prawej stronie kościoła. My tutaj zbudowaliśmy szafę jedną, z wykorzystaniem oczywiście części prospektu instrumentu w tamtejszej formie. Udało się to wszystko połączyć, zbudować jedną szafę i mamy teraz instrument taki zwarty, można powiedzieć. I myślę, że to też akustycznie bardzo wzbogaciło, gdyż głosy poszczególnych sekcji dużo lepiej mieszają się niż w tym oddaleniu, tak jak to było w Niemczech. Instrument będzie służył do liturgii, a także do działalności koncertowej, gdyż dyspozycja tego instrumentu umożliwia wykonywanie dzieł zarówno barokowych, jak i dużych dzieł symfonicznych z epoki romantyzmu, czy już później dwudziestowiecznych. Szczególnie muzyki francuskiej, gdyż mamy tutaj dość dużą obsadę głosów językowych.
W trzecim manuale jest między innymi trąbka francuska. W ogóle to trąbek tu mamy trzy. Jest trąbka w pierwszym manuale, trąbka ośmiostopowa w pedale i właśnie ta trąbka francuska, najostrzejsza w trzecim manuale. Myślę, że instrument będzie się dobrze sprawował i zadowoli słuchaczy w 100% podczas koncertów.
Instrument ten poprzez swoją budowę oraz właściwości dźwiękowe pozwala na wykonywanie literatury z bardzo szerokiego zakresu historycznego, jak również muzyki współczesnej, a umiejscowienie kontuaru w oddaleniu od instrumentu daje niepowtarzalną okazję, żeby grający mógł usłyszeć instrument tak, jak słyszą go wierni.